Greetings to everyone on this Easter Sunday.
Pozdrawiam Was wszystkich w tę wielkanocną niedzielę.
This must be a very, very rare Easter Sunday that the world is celebrating today, all in lockdown.
To bardzo szczególna niedziela, którą świętuje świat. Jesteśmy w lockdownie.
Easter is a symbol of resurrection, raising back again.
Wielkanoc to symbol odrodzenia, ponownego narodzenia. A dzisiaj świat czeka, aby wyjść z obecnej sytuacji i odrodzić się do pełnej chwały.
And today, the world is waiting to come out of the current condition, rise again back to its full glory. We all have to think about the doctors, nurses, healthcare workers, hygiene workers, police forces, and, uh, and the people who are providing us provisions, you know, those who work for our daily needs, the electricians, the waterman, all these people we need to thank today, and they're keeping our life alive in this tough situation where everyone is locked out inside.
Powinniśmy myśleć o lekarzach, pielęgniarkach, pracownikach opieki zdrowotnej, czy higieny, policji, o ludziach, którzy dostarczają nam żywność, którzy pracują, aby zapewnić zaspokojenie naszych codziennych potrzeb, o pracownikach elektrowni czy stacji uzdatniania wody. Powinniśmy podziękować im wszystkim. Oni utrzymują nas przy życiu w tej trudnej sytuacji, w której każdy zamknięty jest w domu.
They are the true symbols of expression of love, compassion and service which Jesus has stood for.
Oni są prawdziwymi symbolami wyrazu miłości, współczucia i służby, które uosabiał Jezus.
So let us remember them, let us honor them on this Easter Sunday.
Pamiętajmy o nich i uszanujmy ich w tę niedzielę wielkanocną.
Let us bring back to the society all those values which Jesus stood for on this Easter Sunday.
Odnówmy w społeczeństwie te wszystkie wartości, za którymi opowiadał się Jezus.
We'll celebrate being alone, being with our family, and in spirit being with the whole world,
Będziemy świętować przebywając w samotności lub z rodzinami, ale w duchu bycia z całym światem, życząc sobie, by ta klęska wkrótce się skończyła, byśmy mogli odbudować świat zarówno ekonomicznie, jak i społecznie, aby był bardziej ludzki i pełen szczęścia.
wishing soon this calamity will end and we'll be able to rebuild this world economically and socially, and a more humane and happy world.
Chciałbym jeszcze raz przypomnieć, módlmy się dzisiaj i okażmy wdzięczność wszystkim lekarzom, pielęgniarkom, pracownikom opieki zdrowotnej i higieny, policji i tym, którzy pomagają nam w zaspokojeniu podstawowych potrzeb.
Once again, I would like to remind, let's pray today and show our gratitude to all the doctors, nurses, healthcare professionals, the hygiene workers, police, and those who are helping us with essential, uh, commodities.
Życzę wszystkim szczęśliwej niedzieli wielkanocnej.
Happy Easter Sunday.